Siemano, mam kilka paczek, więc czas na kolejny unpacking. Tym razem mam dwie przesyłki z Francji i Germanii, czyli Niemiec. Dobra, najpierw zajmiemy się tą małą. Tu ma takie fajne, chyba, otwarcie. Dobra, nie będę się z tym bawił. O ja cię. Trochę poszło. I proszę ja was, Steelbook FIFA czternaście z zespołem, z logiem zespołu Olympique Lyon. Steelbook nówka nieśmigany. W środku jest pusty, to znaczy jest czysta blacha. Zero obrazków czy coś. No i niezły. W bardzo dobrym stanie, zafoliowany. Jak miał być, tak jest. Przy okazji, wczoraj doszedł do mnie już Steelbook FIFA czternaście z koszulką farsy. Korciło mnie, żeby otworzyć, no i otworzyłem. Nie było sensu w ogóle robić pojedynczych filmików z tego. To pokazuję, co było, co przyszło wcześniej. No i dobra. Paka teraz z Niemiec. Matko. Poklastam zaraz. Dobra. Trochę bąbelków. I oto kolekcjonerka. Zgadnijcie, jakiej gry? Jest napisane? Jest. Sniper Ghost Warrior. Tak jak myślałem, w takim formacie jest właśnie ten box. Myślałem, że będzie mniejszy po wyglądzie paczki, ale elegancko. Nie wiem, czy jest taki sam. Identyczny wielkościowo, który już mam. Nawet chyba z takim samym otwieraniem. To jest akurat skrzynka z Army. Tylko szkoda, że nie ma logo. Tu jest na szczęście logo, z czego jestem zadowolony bardzo, w bardzo dobrym stanie. Zawartości Wam na razie nie pokażę. Zobaczę, czy jest w ogóle co pokazywać.
Zbyt bogato nie jest. No dobra. Przyjdzie czas na unboxing, to wam pokażę, co tu jest. No i dobra. To by było na tyle na dzisiaj. Jutro chyba się nie spodziewam żadnych paczek, także do następnego razu, czyli do soboty wieczorem, a dokładniej chyba nawet w niedzielę, koło pierwszej w nocy, drugiej, będzie unboxing pewnej gry. Także subskrybujcie i komentujcie i cześć!